Siemanko, z tej strony Ćwir Ćwiru. Witam z powrotem w South Parku. Tak jest, trochę zapomniałem już kontrolce, ale to nic. I teraz, z tego co pamiętam, to powinniśmy uratować
What's the matter? Lost your stick?
It's like totally awesome to be mature, like being not immature like these perps.
Tweaka. Nie, Tweaka zawrabowaliśmy. <laughs> Idziemy po tokena. Ale hit. Nie wiem, czemu nie gram w tą grę, przecież jest taka zajebista. Ale skoro skończyłem, co miałem skończyć, przynajmniej jedną rzecz. O! To mogę się pobawić w to, tak? O, to jest jakaś ochrona.
This is
What the fuck?
If you try again, I will pepper spray you back to the Stone Age.
<laughs> Furtko niszczyciel. Jak się tutaj wchodziło do tych takich różnych rzeczy? Tablica, nie? Nowych znajomych. <laughs> Chcę powiedzieć, że bardzo mi przykro z powodu Buttersa, tak ogólnie. A no, spoko. Zadania. Furtko niszczyciel. Załóż coś, co chroni twoją głowę przed gazem pieprzowym strażnika. Dzięki, kurwa. <laughs> Stary koleś właśnie zamieścił filmik, jak cię pryskają gazem pieprzowym. Czekaj, puszczę jeszcze raz. <laughs> Jest jeszcze zabawniej, jak wiem, co będzie. W spluwach u Jimba znajdziesz szeroki asortyment masek przeciwgazowych, które czynią gaz pieprzowy całkowicie bezużytecznym środkiem samoobrony. Wpadnij i sprawdź. Zbajerowało mnie to, ludy. Patrzymy na mapę. Gdzie jest Jimbo? Gdzie jest Jimbo? Gdzie jest Jimbo? Tu jest jakiś wykrzyknik, ale to nie jest Jimbo. Człowiek niedźwiedź, świnia? Nie. Furtko niszczyciel. Idziemy do Jimbo. Jimbo! Zapierdalamento robimy małe. Ale to jest fajne, podoba mi się to, że wydaje nam się, że bierzemy udział w serialu, no nie?
Sure is a lot of walking.
Wygląda jak odcinek. Wow, ale rozpierdol.
Stan one time gave me the grossest wet willy right here.
<laughs> Wow. Tower of Peace, nie idziemy tam. Shitty Walk. <laughs> Siema. Dobra. Jimbo Guns. Idziemy tutaj. Jest wiele sposobów, by znokautować wrogów przed walką za pomocą elementów otoczenia. O, proszę, to warto wiedzieć.
Well, hello there, Jimbo and Ned.
O!
Well, what brings you here today?
Jest jakaś dziwna ta, jest
Business or pleasure? Or vengeance?
Vengeance!
ta żaba, która zabija wzrokiem niby.
You've come to the right place.
<laughs> Ja chcę bazukę. Ja jestem Hazelbat, kurwa? Nie pamiętam, jak to jest na polskie tłumaczone, ale <laughs> gościu, który ma jakiegoś Patryka Harrisa czy kogoś takiego za nogę i jest tak, plecie koszyki, o.
Howdy there. Haven't seen you before. You must be the new kid that moved to town. And you're into hunting, huh?
No raczej.
Well, my boy, you've come to the right place. South Park is chock full of things to shoot that would delight any taxidermist, survivalist, or weekend animal death enthusiast. Ain't much I can sell to a miner, thanks to the stupid Democrats, but if you could prove yourself a real hunter, I might be able to get you some better stuff. You should buy a copy of the Hunter's Guide to South Park Wildlife. This book thingy here.
No dobra, najpierw kupię sobie maskę. I'm a little bit rock and roll. Inne. No co tam?
You kill anything in that guide, you come back and see old Jimbo and Ned.
Dobra.
The best part of hunting is bragging about it to other hunters.
No tak, przy browarku najlepiej, no nie? Dobra, muszę ubrać maskę. Plep. Ślicznie. Jestem po prostu... Za łebka zawsze tak chodziłem ubrany. <laughs> Spleśniała kiełbasa, fu. O, dziewczynka.
I couldn't decide where to hide.
Znalazłem ją. Aha, do tego zadania, co tam ten, dobra, wiem. Tak będzie szybciej, jak pójdziemy do tego. Tokena. Plep. Nie, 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 nie.
Oh, you want some of this?
Napierdolmy im, a co? W końcu dawno się nie biliśmy z nikim.
Surrender, or bad stuff will happen.
A ja nie pamiętam, jak się biło. To nic, to nic. Cios w plec. Pach! Prosto w dupę. Butters. Aj, za wcześnie chyba. Ale to nic. O nie, idealnie hit. A jak się broniło? Fuck.
Whoa!
A tak, dobra. Mieć umrzeć, szmaciarzu mały. Tak, jesteś cwany, zaraz zobaczymy. Bam! Zdychaj. Idealnie.
By the hammer of Butters!
Bum!
Oh, I'm sorry.
<laughs> Wkurzenie. Jeden życia mu został? Bitch, please.
Jesus Christ!
Wow! Zajebał mu. Patykiem mu jebnę. A co? Fuck. Fuck! I uciekł.
Whoopee!
<laughs> Lepiej! Woohoo! Strzał pizdy. Aha, no tak, muszę ich ograbić jeszcze. Sfer leczenia. A, mam maksa, ale szajs. Szajs.
I warn you.
No i co?
What the fuck? Oh no!
<laughs> O nie! O, biję się z strażnikiem, ale hit.
You sure about this?
Dobra, to ogłuszamy go. Bam! Nahaha! OWKB. Czyli taki półtwardy, twardy, średnio twardy, nie wiem.
By the hammer of Butters!
Boom!
That was the most perfect throw I've ever seen.
Ma troszkę tego życia ten strażnik w sumie. A, już nie mogę. To nic, pałką mu przypieprzę. Bam! Bam! A, nie, <laughs> zrobiłem. Czyli na niego działają tylko te mocne ataki.
Take that!
No.
Oh!
Sru! No, trochę życia mu zostało jeszcze. Ale zdążę Buttersem go wykończyć.
You should be nice.
Hit!
Move along.
Butters jest zwycięzcą wszystkiego.
You think we were too hard on him?
Ta, co ty gadasz? Mam pałkę Billy'ego? Gromiący kij Billy'ego. Jest gorsza od mojej. Nie, to nie zmieniam. To ja wolę tę pałkę. Chyba mam pałkę Kenny'ego. <laughs> Dobra, tup, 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 po tokena. Weź wszystko, jaha. Idziemy po niego. Gdzie on jest? Nie mogę stąd wyjść, halo, gro. A, bo może, aha. O, zepsujmy to. <laughs> To mogę zepsuć też? Nie, nie mogę. Dopiero teraz znaleziono przedszkolaki? Jakaś gumka, czy coś takiego. Co to jest? Widzicie to coś? Tutaj? O, jest bas! <laughs> Czapka zakonnica, gotówka, balon wodny, peruka token. Jasne. Czapkę zakonnika ubieram, a nie mogę. Peruki. Peruka token. <laughs> Dobra, może być na razie. Z braku laku. Tep, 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 tep. O, jest Chi Pokémon. Chi Pokémon. O, tu coś mogę. Nie, nie mogę, nie dofrunię tam. Chi Pokémon.
Yeah?
Siema. Mam taką samą fryzurę jak ty, czarny człowieku.
Can I help you?
<laughs>
What's this? Oh, the elves took the stick again?
To jest pocieszne, że nasza postać nic nie mówi, nie?
Hang on a second. Thank you for thy message, traveler. I shall make haste to Kupa Keep. Mom, can you drive me to Eric's house?
Jaki ziomek. Ej, skoro poszło tak gładko, a możemy tam wejść jeszcze raz? Nie, nie możemy. To idziemy jeszcze po... Kto nam został?
Move along, sir. I can't look at you without feelings of deep personal shame.
<laughs> No. Po Craiga, tak? Gdzie jest szkoła? A nie, tu jest szkoła. Nie, on nie jest w szkole. Aha. Tu jest Craig. No dobra, wiedziałem, że jest w szkole. <laughs> Jak wcześniej wam mówiłem, jak wcześniej sobie zacząłem grać, bo nie mogłem się powstrzymać, to właśnie zacząłem od Craiga. Jego się najdłużej zdobywa.
You're a douche.
Siema.
Sorry, but we can't be friends until you have more.
What the fuck? A, walka, no dobra.
Let's do this.
Będziemy się bić.
Ow. Ugh.
Ale dostałem baty Butters. What the fuck? Dobra, trzeba cię wyłączyć z zabawy, stary.
A, jego nie sięgnie, to nie, to młotek wolę.
By the hammer of Butters!
Bam!
I just was seeing if it works.
<laughs>
Hey, I blocked it.
Ja myślałem, że jeszcze trzeci raz będzie atakował. A to okazuje się, że to jest taki leszcz. Bam!
You suck.
Bam! Na chatę wypadł. Oj, nie, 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 nie.
I got your back, yo.
Po co? Po co to zrobiłem? On mi zajeb... Nie, chyba nie ma riposty. Czy ma? Myślicie, że ma? Jeśli ma, to Butter spada. Nie ma. Hit.
Boy, this is neato, huh?
Luzik. Jadalnie. Świetnie jest.
Sorry, but we can't be friends until you have more friends.
<laughs> Zbieranie friendsów na Facebooku. O, mogę to rozwalić? Mogę. To tutaj? Nie, zamknięte. O, tu jest jakieś malutkie przejście. Ciekawe do czego. Blam! A to? O, mogę tu coś zebrać. Śmieci jakieś tu są. Sorry, Butters. <laughs> No, czemu nie mogę się dobrać do tego tam? O, tutaj. A, bo trzeba było rozwalić. A, jak sprytnie. Co tam mam? Co ja dostałem? O, tak. Teraz wyglądam idealnie. <laughs> O, siema, chcesz być moim friendsem?
Once I got beat up behind that house.
I'm actually faster at Facebook messaging than I am at speaking.
A.
Here.
What the fuck? <laughs> Chyba nie będziecie mieli pełnego obrazu tego, co ja przed chwilą widziałem. <laughs> Grubo. O, to jest na pewno chata tego. Craiga. Nie, Clyde'a. Clyde'a to jest, bo jego matka zginęła wciągnięta <laughs> przez kibel, bo nie opuścił deski. Co ty jesteś tutaj?
Are you new? Hey, that means you don't know anything about me, huh?
A kim ty jesteś?
Don't believe everything you read on Facebook, okay?
Dobra. Korona druida. <laughs> Łeb misia pluszowego hicior. Idziemy zobaczyć do Clyde'a?
Who the fuck are you?
A nie, bo co ty powiedziałeś, kurwa? Chcesz się bić? Zjebie? Chodź. Widzę, że płaczesz, mała dziwka. No, pokazałem mu, kto tu rządzi. A tu coś jest, co mogę zabrać? Chyba nie ma nic. Łe, jaka bieda. Łe, łe, łe. Łe, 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 łe.
You looking for Craig? Well, he can't play. He's in detention. Something about flipping off the principal.
Oh no, Craig's in jail. We gotta go tell the Grand Wizard.
No tak. A, wróć do Cartmana, po co? O, co tu jest? Co są za fajne rzeczy? Czyja to chata jest? O, najpierw zobaczmy tą chatę. O, mogę tu wejść?
Sprawdzimy tą Hawirę. <laughs> A to jakiś ziomek. Aha, to jest chyba Kevin? Na bajce zawsze on miał schizy ze Star Trekiem i tak dalej. Siema.
Greetings, human. While I would prefer to explore strange worlds with you, it is illogical to abandon the bridge until the captain returns.
Zajebista fryzura, stary.
The captain is my mom.
To co zazdroszczę.
I can't go outside when she's not home. But the Federation has an urgent mission for you. A tricorder was left behind on the frozen planet of Hoth. Only it's not a tricorder, it's my dad's iPad 2. I need you to beam down to the Omicron sector and locate that device before it falls into Klingon hands. I think it fell out of my backpack near the church.
No spoko. Gacie! Underpants Gnomes są zajebiste. O, kibelek, trzeba zrobić kupę. Oczywiście, muszę... Właśnie się tak zastanawiałem, że to jest właśnie czas na zrobienie czegoś. Co to było? S chyba, nie? A, dasz radę, dasz radę, nie!
If it splashes, it means you get a free wish.
Jo, ale nie zrobiło splash. Zrobiło... Albo coś w tym stylu. Idziemy dalej. Idziemy do szkoły. O, jeszcze idziemy do kuchni przecież. Bam! <laughs> Niszczyć. Dobra, to w sumie nic nie ma ciekawego takiego, tylko tyle, że wziąłem jakiegoś side questa znowu. Poboczne zadanie, bla, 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 bla. Dobra. Odkrywamy to. I wracamy do Grand Wizarda. Gdzie on jest? Ma tą chatę. Burak. O, tutaj. Oho!
All soldiers reporting for duty, Grand Wizard.
Awantura.
Nice work, douchebag. Now all my men are here and ready to fight for the... Wait a minute. Where's Feldspar? Where's my level 12 thief?
Hey, yeah, where's Craig?
He's in detention. What?
He flipped off the principal, so he's in detention again.
Oh my god. If they've locked away our thief in detention, we have no hope of getting back the Stick of Truth. We have to break him out.
Ah, no way, man. Last time we broke Craig out of detention, we all got in trouble.
Getting into trouble is a risk that douchebag is willing to take. We have to break out our thief, douchebag.
<laughs> No przecież.
But don't worry, I will not let you go unprepared. I'm going to teach you how to use magic. Meet me at the training barracks. It's time for you to learn Dragon Shout.
O, będziemy się uczyć magii. Ryku smoka. Zostałem zbajerowany.
No chodź.
You fight well, douchebag, but to truly succeed in combat, you must learn to harness the power of your farts. Farting on an opponent at precisely the right time is key to battle. I shall show you how it's done, but first, you must take the gentleman's oath. You must promise to never, ever fart on anyone's balls, okay? Farting on an opponent is necessary, but farting on someone's balls is not cool. Do you understand?
No w sumie.
All right, then let's begin your training.
Nie chciałem chyba komuś pierdnąć na jaja.
To conjure Dragon Shout, you must first clear your mind and take in a deep breath through your butthole.
Słabo dosyć.
Like so.
No ja pierdolę.
Then, let it rumble inside you, and Dragon Shout! I'll show you one more time. Suck it in. Let it rumble. Dragon Shout! Now you. Ready? Dragon Shout!
Dobra.
Find the frequency. Hold. Hold.
Jest!
My God, that was incredible. A man could live 100 years and never again witness a spell so boisterous. Could it be that the prophecies are true? Could it be that the Dragonborn has come at last in our hour of need? Now let us try your skill on a real opponent. Hey, Princess Kenny. <laughs> Could you come here a sec? <laughs> Shh, don't tell him. Okay, just real quick, Princess Kenny.
To będzie bezcenne.
Sir Douchebag wants to show you something. All right, you two. Spar! Sir Douchebag, show Princess Kenny the magical powers I have taught you.
Dobra. No coś nie mogę złapać tej. Jest!
<laughs> That was fucking hilarious!
Ja pierdolę.
Dude, that was fucking awesome! <laughs> Oh, okay, good job, Sir Douchebag. That was sweet. Thanks, Princess Kenny. That's all for now. <laughs> Okay, but dude, seriously, remember, don't ever do that on someone's balls, okay? Seriously. You have mastered Dragon Shout. From now on, it will be easier for you.
Dobra. <laughs> Jeszcze, że mi jest łatwiej. <laughs> Bezcenne.
Kenny will assist you on your quest, douchebag. Now go get Craig while I rest and relax upon my throne.
A no przecież. Mamy nowego ziomeczka, Kennego. A jak zrobić to, żeby mieć Kennego? No, o, mam jakiś talent w ogóle. To se dowalę teraz to. O, dodatki mam też jakieś fajne. Chcemy to? Fajrowałem się. Coś z plusem do życia. Pipa rośnie.
O! To chcę. Dobra. Szkolny areszt, mykamy. <laughs> W sumie to tak mi się wydaje, że to jest dobry moment na to, żeby...
Oh, heck!
<laughs> O właśnie, czekajcie.
You grab mud on that one?
<laughs> Dobra, ludy, ej. <laughs> Ja kończę ten odcinek jak na razie. Dziękuję wam bardzo za uwagę, jeśli podobało, lajkujcie, subskrybujcie i następnym razem idziemy po Craiga. No, to buźki, pa.